Który kraj ma największe szanse na wygranie Eurowizji według historii? W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do dwa tysiące dwudziestego czwartego ponad połowę zwycięzców Eurowizji stanowiły kobiety, a wszystkie z nich miały od dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu lat. Tak wynika z danych My Betting Sites, które przeanalizowały siedemdziesiąt jeden dotychczasowych zwycięzców i ich charakterystykę przed wielkim finałem, który odbędzie się siedemnastego maja. Nieco ponad czterdzieści pięć procent dotychczasowych zwycięzców zaśpiewało piosenkę pop, a czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte procent zrobiło to w języku angielskim. Najczęstszym tematem muzycznym wśród poprzednich zwycięzców jest miłość i związki, pięćdziesiąt dziewięć i siedem dziesiątych procent. W tegorocznym konkursie Sissel, reprezentująca Danię, dzieli najwięcej cech z typowym zwycięzcą Eurowizji. Ma pięć zwycięskich cech. Jest solistką, która śpiewa popową piosenkę o miłości w języku angielskim. Za nią plasują się reprezentanci Irlandii, Malty i Luksemburga, którzy mają drugą co do wielkości liczbę cech typowych dla zwycięzcy Eurowizji. Na początku maja utwór Szwecji był najczęściej odtwarzaną piosenką na Spotify spośród tegorocznych uczestników. Miał trzydzieści osiem i pół miliona odtworzeń. Utwór Włoch był drugim najczęściej streamowanym utworem na Spotify. Odsłuchano go trzydzieści siedem i dziewięć dziesiątych miliona razy. Tegoroczna Eurowizja odbędzie się w Szwajcarii, kraju, który był gospodarzem pierwszego konkursu w pięćdziesiątym szóstym roku.